Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Witajcie moi drodzy. Witajcie dwudziestego września w środę. Jestem Magda i tutaj na kanale opowiadam o duszy dla duszy, bo to jest taki nasz czas dla duszy. Tu sobie rozmawiamy o tym, co czujemy, uczymy się wdzięczności, uczymy się bezwarunkowej miłości. Po co to wszystko? Po to, żeby było nam lżej. Po to, żeby było nam lżej przejść przez życie. To jest takie, jakbyśmy szli przez escape room i dostali jakieś podpowiedzi. Czuj wdzięczność, czuj miłość. Wiesz, możesz tam księżycem się posilić, kamienie ci pomogą. I właśnie teraz, właśnie we wrześniu rozmawiamy sobie o energii, o ochronie naszej energii. Miało być o talizmanach, amuletach, ale niestety czas teraz, ten tydzień jest, biegnie tak, że nie nadążam. Może dzisiaj znajdę czas, nie obiecuję, ale na przyszły tydzień na pewno wstawię filmik osobny. Kochani, yy, chrońmy siebie, chrońmy nasze domy, chrońmy nasze rodziny. To jest nasza energia. Jeżeli w to, co się dzieje w domu, to jest tak, że to jest nasze. Oczywiście kiedyś tam mówili, nie mów nikomu, co dzieje się w domu. Wiecie, po części tak. Nie mówmy o swoich planach, nie mówmy o tym, co pokłóciłaś się z mężem, mąż coś tam nabroił. Nie leć od razu do sąsiadów, nie leć od razu do przyjaciółek, nie opowiadaj. Dlaczego? Chyba że masz tak zaufaną osobę, że ona przyjmie to, co powiesz, wyśle do was miłość i zostawi. Ale jeżeli taka przyjaciółka zacznie, no ten Kazik, to ci Kazik, no a ta Krystyna, no to proszę, co to za Krystyna? I to się teraz narobi, słuchajcie. Ona zacznie tego Kazika zasilać emocją, jakiegoś takiej pogardy, złości też, no bo to przecież musi być jedność przyjaciółek. I się zacznie dziać. Wysyła już negatywną energię. Taką, która na pewno wam nie pomoże pogodzić się, taką, która będzie powodowała, że krąży między wami ta energia takiego, hmm, jeżeli chcemy coś osiągnąć, chcemy coś, pragniemy czegoś, też starajmy się nie mówić tego wszystkim. O, zobaczcie, ja wam tu pół życia opowiadam na moim kanale, ale yy, chcemy coś osiągnąć, to starajmy się delikatnie, ostrożnie z tym, bo zazdrość ludzka nie ma granic, to wiemy dokładnie i czasami Ktoś jest nam przyjacielem, a też do końca nie wiemy, czy jest to nasz przyjaciel. I wtedy lecimy, opowiadamy wszystko, a on gdzieś tam w głębi duszy mówi, pff, i tak ci nie wyjdzie, nie próbuj. I energia sprzedana. Więc lepiej to, czego pragniemy, to, o czym marzymy, zostawić sobie i do wszechświata wysłać. Jak już wiecie, pójdzie taka gdzieś myśl, nie, to są te przeszkody. A jak ktoś nie wie, wiemy tylko my, pielęgnujemy, pielęgnujemy, pielęgnujemy. I jak już będzie to biegło, jak już ten nasz plan będzie dobiegał ku końcowi, no to wtedy możemy iść i się pochwalić. Albo jak już się wszystko zrobi, słuchajcie, zrobiłam to i to, osiągnęłam to i to. No i się udało, proszę bardzo. Jest, jest. Także uważajmy, naprawdę, to jest takie chronienie energetyczne nasz, nasz, nas, naszego domu. Tak samo, wiecie, kiedy idziemy i dowiadujemy się, że komuś się nie powiodło. Nie powiodło się, czy stało się, czy stało się coś strasznego, tak? W domu jakaś choroba, nagła śmierć, wypadek. To starajmy się współczuć w taki zdrowy sposób, ale później wysyłajmy miłość do tych ludzi. Popatrzcie, jak, ja już to kiedyś opowiadałam, jak trójce dzieci zginęli rodzice w wypadku i cała wieś zaczęła lamentować nad tymi dziećmi. I zobaczcie, dzieci były otoczone lamentem, bólem, żalem, płaczem. Energetycznie. A gdyby tak wszyscy pokochali bardzo te dzieci. I sobie to tak wyobraźcie, tą energię, którą wysyłacie, jaka ona ma kolory, jakie ona ma kolory. Miłość to czerwony, wdzięczność niech jest zielonym kolorem, a ból, żal, smutek, czarny, szary, brązowy. Niech to są takie kolory przygnębiające. No brązowe <laughs> akurat nie są, ale... I teraz otoczcie ludzi tymi kolorami czerwonym i zielonym, a tymi czarnymi, szarymi. I w który kolor byś chciał wejść? No właśnie, to tak wygląda, kochani. Starajmy się. Jeżeli gdzieś coś się zadziało, nie pomagajmy bólem i smutkiem, pomóżmy miłością. Wystarczy, że usiądziesz, chwilę się skupisz i wyobrazisz sobie bańkę światła. Obojętnie jakiego koloru, może być żółte, złote. Wsadź tą rodzinę, wsadź te dzieci, wsadź tą chorą osobę do tej bańki.
Poproś Wszechświat. Niech pomoże tym dzieciom, niech pomoże tej osobie. I zawsze dodajcie, zgodnie z planem duszy. Zgodnie z planem tej osoby duszy. Bo nie wiemy, co dusza zaplanowała. Bo być może dzieci zaplanowały utratę rodziców. Która z dusz sobie wybiera taki plan? Padnie pytanie, może u kogoś. Wybieramy sobie, kochani, naprawdę. Wybieramy sobie przeróżne plany. I to tylko po to robimy, żeby wzrastać. To tak wiecie, jak jeden przeskoczy, jeden przebiegnie sto metrów i już ma dosyć, a jeden biegnie maratony po pięćdziesiąt kilometrów i chce więcej, chce więcej, chce więcej. Biegnie po górach, chce więcej. Czasami ciało już nie może, on jeszcze chce więcej. To są, to są dusze w ciałach, które tutaj na ziemi się spełniają. A my chcemy na przykład w duchowości, w świecie naszym duchowym się spełnić. I wtedy sobie wybieramy utratę dzieci, na przykład. Dlaczego? Dlatego, że chcemy doświadczyć tego. Wiecie, bo to jeszcze poprzez ból, poprzez smutek my uczymy się bezwarunkowej miłości. Utratę osoby ukochanej. Bo być może w poprzednim życiu też nie docenialiśmy tych osób. Być może źle traktowaliśmy nasze dzieci. A widzicie, nigdy nie wiemy. Więc to są wszystko lekcje. Nasze życie to nasza ciężka praca po to, żeby później było nam lżej, żebyśmy dusze ewoluowały. Wiecie, jak ja to sobie myślę? Że to wygląda tak, jak wychodzimy już z tego świata, przechodzimy do świata naszego, gdzie jesteśmy tylko energią i wtedy jak to życie nasze jest takie cierpiące, bolące, to patrzymy sobie tak na to życie. Ono nam się wyświetla całe, przed i po. Dlatego mamy déjà vu. To są te takie strzały, strzały, że to jest nasz plan. Ale jak sobie tak usiądziemy później, już jako dusza, i z naszym przewodnikiem, z naszym opiekunem obejrzymy nasze życie i tak sobie popatrzymy i hmm, oj, tutaj tak zareagowałam. Nie, tu się źle zachowałam. Myślę, że to doświadczenie wezmę sobie na przyszłe życie. Tak, tak, ja to doświadczenie sobie na przyszłe życie jeszcze raz wezmę, żeby jeszcze raz je przerobić. Tak, tak, tak. A jak już dusza na przykład jest w takim stopniu, gdzie nie chce ewoluować, to gdzieś tam u góry sobie latamy, tutaj po świecie latamy i pomagamy, szepczemy właśnie do ucha. Szepczemy do ucha, nie złość się, uśmiechnij się. Zostaw ten ból, zostaw ten żal. Stajemy się czyimś opiekunem. Stajemy się duszą pomocniczą.
To kochani, czujemy dużo miłości, dużo radości. Otaczamy siebie i w ten sposób też otaczajcie innych miłością, wdzięcznością. To najbardziej każdemu pomoże. To co, wyciągniemy kartę na dzisiaj? Tak widzicie, ostatnio przyszedł do mnie karty anielskie. One leżą długo już, długo, długo. Przyszły sobie i, i bardzo chcą być używane. Co chcecie nam, kochane karty, powiedzieć? Co aniołowie mają nam do przekazania? Co mają nam aniołowie do przekazania na dzisiaj? Także nie wysyłamy, uważamy komu co mówimy, żeby nie dostać energii, która naprawdę nam nie służy i chronimy się. Która z kart? O, chodźcie karty. Zobaczcie, jakie karty są przepiękne. One mają taką oprawę srebrną. Będziecie widzieć chyba, bo jest... O, tak. Takie srebrne wykończenie. Widzicie? Przepiękne. Co chcecie karty nam powiedzieć? Zawsze karta się przyda. Jesteś nieszczęśliwy? Powiedz to Bogu, powiedz to aniołom. Ale jeżeli masz duży ból, duży smutek, czujesz, że sobie nie radzisz, to idź, powiedz to odpowiedniej osobie i poproś o pomoc. Wyraźnie powiedz, wiesz co, proszę o pomoc, pomóż mi. Może razem znajdziemy jakieś rozwiązanie, może razem znajdziemy jakieś wyjście, gdzie ta osoba wtedy się poczuje też odpowiedzialna i też będzie się zupełnie inaczej zachowywać, też będzie zupełnie inaczej myśleć. Pomóż mi znaleźć jakieś rozwiązanie tej sytuacji. I zobaczycie, i się będzie działo. Będzie się, kochani, działo. A tak usiądźmy i sobie rozmawiajmy z Bogiem, z aniołami. I kochani, czasami jest tak, że trzeba się zatrzymać. Zobaczcie. Zrób krok do tyłu. Weź krok do tyłu. Dziękuję aniołom za zatrzymanie się.
Za zatrzymanie się, za wycofanie się z sytuacji, która mi nie służy. Dziękuję Wam, aniołowie. No to przeczytamy sobie znaczenie karty. Dziękuję aniołom, że pomogły mi wycofać się z tego, co mi nie służy. Tak są małe literki, na tak daleko nie widzę. Dziękuję aniołom. Take a step back. Proście anioły, czy na pewno to, co teraz mam, to, co teraz robię, czy na pewno mi służy, czy to jest dobre dla mnie, czy ja tego na pewno chcę. To jest bardzo ważne, kochani. To jest bardzo, bardzo ważne. I przeczytamy sobie znaczenie karty. Anioły prowadzą cię, abyś w tym momencie wycofał się od wszelkich trudnych energii i sytuacji w swoim życiu. Zachęca, zachęcają cię, abyś pamiętał, że jesteś istotą i jeśli przebywasz w pobliżu trudnych energii, wychwycisz je. Jeśli czujesz, że w twoim świecie są pewne osoby, miejsca lub sytuacje, które nie pasują do ciebie w któ- i miejsca, w którym się teraz znajdujesz, odsuń się od nich o krok. Jeśli w tym momencie rozpoczynasz nowy projekt, zachęcamy cię, aby cofnąć się i pomyśleć o wpływie, jaki będzie to miało na twoje życie. Aniołowie zachęcają cię, abyś zwolnił i ponownie ocenił sytuację na swoim sercu i umyśle, zanim przejdziesz dalej. Cofnij się i pozwól, aby wszystko rozwijało się naturalnie i bez użycia siły. Wszystko wydarzy się dla ciebie we właściwym czasie. Wszystko wydarzy się we właściwym czasie. Zatrzymajcie się, popatrzcie, zapytajcie, czy to mi służy, czy ta osoba jest dla mnie. Dostaniecie z góry odpowiedź. Możecie spytać o radę, ale osób, które naprawdę wam doradzą dobrze. Bez użycia emocji. I wiecie jeszcze jak jest? Każdy doradzając z osób zawsze patrzy swoim okiem. I to jest takie, nie chodziłeś w moich butach, to nie mów mi, jak mam wiązać sznurówki.
Więc lepiej pytać góry, pytać sny, obserwować swoje, co się będzie działo, co będą nam mówiły. Dosłownie mieć oczy i uszy szeroko otwarte. Przytulam Was, kochani. Życzę cudownego dnia. Cudownego. Otoczcie się miłością, wdzięcznością. Wysyłam Wam wszystkim energię. Ja Wam z całego serca dziękuję za wszystkie komentarze. Wiecie, ja, mm, ja je czytam wszystkie. Nieraz jest tak, że zostawię znak, a widzę, że on później jakoś się nie zapisał, że byłam, ale je czytam naprawdę wszystkie. I kochani, jesteście niesamowici. Po prostu jesteście niesamowici. Jesteście cudowni. To jest... Dziękuję. Z całego serca dziękuję. Ale też również, jeżeli chcecie obejrzeć trochę reklamę i wspomóc mój kanał, to będę wdzięczna, bo YouTube za każdą, za każdą obejrzaną reklamę wypłaca mi wynagrodzenie. Nie są to, wiecie, pieniądze kosmiczne. To jest tam cencik, cencik, cencika, ale jest. I to się zbiera. I to coś tam się zawsze nazbiera. Każdy pieniądz jest potrzebny. Jak przybywa, to tylko się cieszymy. Nie w jakiej ilości, nieważne. Ważne, że przychodzą. Tak robimy. Ważne, że przychodzą. Przytulam Was, moi drodzy. Pięknego dnia życzę. Magda.